Witam bardzo serdecznie widzów kanału Cytrus TV. Pokażę Wam dzisiaj moje roślinki. Zaczniemy sobie od cytryny Meyeri, która ładnie przyrasta. Bardzo ładnie. To są przyrosty tegoroczne, które przyrastają. Oraz kolejny. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. No jest ich pełno. Tak samo tu wybija z każdego. Z każdego pędu. Mam nadzieję, że zakwitnie. Podlewam krystolanem czerwonym. Nawet podkładka grapefruit mi tu wybija. Tak, cytryna Zobi. Bardzo ładnie. Pełno, pełno przyrostów. Oczywiście to będę ciachał i ukorzeniał jak wcześniejsze cytrusy, które pokazywałem na filmie. Bo tak leci w którąś stronę, ładnie je przytnę. Chociaż może zostawię, ładnie rozkrzywione będzie na drugi rok, może przytnę. Ukorzeniać nie będę jako tako, że powietrznie, tylko po prostu normalnie w butelce ukorzenie. To ta aż tak cytryna ładnie nie przyrasta jak ta. Ale tak, pomarańcza. Pomarańcza się w końcu ruszyła, wypuszcza. Wypuszcza, zakwasiłem glebę. Te żółte liście znikły. Krystolanem zielonym podlałem. Tak samo jak i podlałem tą zielonym i czerwonym. To widać ładnie przyrasta oraz wychodzą pączki. Wychodzą pączuszki. Także może coś się zawiąże. Przesadziłem limonkę do większej donicy. Limonka, na której na oddzielnej gałązce jest zaszczepiony grapefruit, który bardzo ładnie wybija. Grapefruit sobie ładnie wybija. Tutaj mamy limonkę na głównym pędzie. To oczywiście ukorzenię gałązkę powietrznie. I będę mieć kolejne drzewko grapefruita oddzielne, ale na razie to jest dwugatunkowiec taki. Tak samo tu pomarańcza wybija z miejsca szlachetnego oraz wybija podkładka jedna, podkładka druga. Tu mi się zasiał granat i tak sobie rośnie. Już idę, wam pokażę drugą stronę. Na drugiej stronie co mamy? Mamy cytrynę skierniewicką. Ładnie się tu rozrosła. Młode przyrosty widzę wychodzą. To była cytryna, którą zakupiłem za 15 zł. Wyciągniętą takiego dzikusa za 15. No i ten dzikus mi się podoba, bo teraz mam takie ładne, ładne drzewko na pniu, które się teraz bardzo ładnie rozkrzywiło. Oczywiście tu wszystko pociacham, poukorzeniam. Tu będzie ładna korona. Tu liść laurowy, który widzę, że już wypuszcza. Tu wypuścił odrost. Odrost idzie drugi. Tu w donicy grapefruit. Tutaj mamy kalamondynę, która przyrasta, kwitnie. Cytryna skierniewicka, która padała mi w zimie, w zimowni, ale wybiła, bo miała dwa oczka. Tutaj mamy jeszcze, wam pokażę, limettę pursze. Obcięłem owoce, żeby nie obciążać drzewka, po to, aby ładnie sobie wybiło. No jak widać, wybiło i to sporo.
Także widzicie, przyrosty, jest i pełno kwiatów. Pełno kwiatów, są przyrosty. Zakwitnie, będzie ładnie pachnieć, ale także przyrośnie i będzie ładne drzewko. Zobaczcie, z każdego pędu wybija, z każdego oczka, gdzie się tylko da. Już idę wam pokażę bananki. Tutaj mamy bananki. Musa acuminata Dwarf Cavendish. Ten trochę wolniej, ale sobie wybija. Wychodzi. Tu drugi taki sam kręci liścia. Bardzo ładnie. Musella lasiocarpa też wypuszcza listka. Już ładne przebarwienia się robią czerwone. Musa acuminata Super Dwarf Cavendish karłowy. Odrościki są na razie malutki. Ten jest większy i ma 22 odrosty. Też kręci liścia. Basio, który tego liścia wczoraj miał złożonego, dzisiaj go rozkręcił. Idzie kolejny. Tutaj Musa acuminata Super Dwarf Cavendish, czyli karłowy, już taki wielki urósł. Tego liścia wypuścił, zobaczcie. Całą prawie rękę mi kryje. Wielki, wielki jest. Liścia kręci oczywiście. Odrostów też ma sporo. Już takie naprawdę grube te odrosty, ładne. Tutaj mamy Maureli, którego tego liścia wykręcił. Ładnie. Tu idzie kolejny listek. Podlewam kristolanem czerwonym. A dzisiaj sobie zrobiłem, oddzieliłem sobie trawę od palm. Tam oczywiście pójdzie bazalt, czyli żwir, który nie zakwasza ziemi, a daje dużo minerałów. Oddzielone sobie bardzo ładnie. Nasypię tam żwirku, także tam trawa mi rosnąć nie będzie tak szybko. Tutaj się Trachycarpus fortunei ruszył. O tu, gdzie trzymam palca, to tu jest kreska. Nawet możecie zaobserwować. Tą kreskę minął, a był na równo. Teraz jest tu, a kreska była tu. No i minął tą kreskę. Już widzę łodygę, czyli trach sobie rośnie. Ładnie, cieszę się. Ruszył się trach. Te liście się tak postawiły. Ten liść już ze środka też wychodzi, już się otwiera sam. Oliwnik, bardzo ładnie. Połowę pozrzucał gałązek usech, ale widzę, że się ukorzenił oliwnik. Karłatka Chamaerops humilis. Ładnie, tu widzę, że wychodzi jakiś odrost ze środka. To ładnie przyrasta wszędzie. Tutaj Bułgar X Fortunei. Bardzo ładnie. Nie, przepraszam, to są same Bułgary. Same Bułgary bardzo ładnie. Tego listka wypuścił, idzie kolejny. Tak samo jak i tego listka już puszcza, idzie kolejny. Tego listka też już całego otworzył, idzie kolejny. A ten był taki malutki. Karłatka Chamaerops humilis, tego liścia już wypuściła, ładny pędzik widać. Tu listek się otwiera, wychodzi, tam widzę trzeci kolejny.
Daktyl ładnie pióropusz już wypuszcza, zagęszcza się. Mój daktyl z nasionka, trzeci liść już puszcza. Trachycarpus fortunei kupiony za bezcen, wyciągnięty, ale się ogarnie, też bardzo ładnie. Tam mam agawy 3 ładnie. Tu duża agawa, czeremoja, która stoi na dworze cały czas. Limequat, nie limequat, tylko trifoliata, wybija powoli, ale mam nadzieję, że wybije. Tu jest jej miejsce. Kalamondyna, ładnie, ładnie przyrosty, wszędzie przyrosty. Nie pokazywałem wam, ale gałązka, która jest cała biała, ma całe białe liście. A takie, które są jaśniejsze gałązki, mają wariegację, a które są całe zielone, to jest prawie przewaga zielonego. Kalamondyna zwykła, nie wariegata, przyrosty pełno, owoce rosną. Figa, która miała być bronturkej, jak i ta bronturkej, jak widzicie, ta bronturkej ma takie liście, a ta bronturkej ma takie liście. Wychodzące są od razu takie pięciopalczaste, te są trzypalczaste. Także to może być peretta, a to naprawdę bronturkej. A tam jeszcze jest kolejna figa, która pisze Karika, ale Karika to jest ogólnie na figi nazwa, także jaka to jest odmiana, to dokładnie nie wiadomo. Czekam na owoce. Tu sobie założyłem woreczki, żeby ukorzenić dwie sadzonki takie ładne, większe. Pęd główny zostawię, wybija mi z tego pędu, z tego, tu, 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 tu. Wszędzie, gdzie się tylko da, wybija. Poukorzeniam. Pomarańcza ładnie już mi wybija. Zakwasiłem, podlałem. Tutaj dwa bułgary ładnie. Lasiokarpa na razie mi nie wychodzi. Szkoda. Cavendishe dwa ładne sadzonki. Wychodzi 4 odrosty z Cavendishów. Także cieszę się. Marakuja już też ładnie. Będę ją musiał poprzesadzać, jak urośnie większa. Czeremoja tak stoi marnie. Musa acuminata, Super Dwarf Cavendish są tu wszędzie. Oprócz tego są tu jeszcze granaty, jest ich pełno granatów. Także też ładnie. Takie sadzoneczki mam po 10-15 zł, jeżeli ktoś by chciał pisać w komentarzu. Tu też granaty sobie przesadziłem. Kupiłem sobie takie doniczki dzisiaj. Będę wszystkie swoje sadzoneczki, co mam w takie doniczki, żeby lepiej było do wysyłki i więcej miejsca. Muszę jeszcze sobie tu zrobić dzisiaj półeczkę, bądź jutro. Tutaj tak, mango ładnie wypuściło to piętro, a tu już kolejne piętro wychodzi takie długie, także będzie duże. Tam wybija mi grapefruit. Mandarynka stoi w miejscu. Za to Waszyngtonia ładnie otworzyła pióropusz. I tak, kawa, która ma przypalone liście od słońca, bo stała na półce wyżej, ładnie już wypuszcza nowe, zdrowe liście. Tutaj mamy glaukuma, glaukum ładnie. Ventricosum green tak samo ładnie. Figa karika z owockiem.
Pieprz brazylijski czerwony ładnie, ładnie przyrasta. Tam się ukorzeniają cytrusy. Oprócz tego przesadzałem te cytrusy, bo są ukorzenione. I tak, z literką C to są same cytryny. CM to cytryna Majera, dwie sadzonki i dwie mandarynki klementynki. Jak widzicie, zaraz Wam pokażę, jak bardzo ładnie, bardzo ładnie rośnie po przesadzeniu. Oczywiście butelki jeszcze, dopóki nie przyrośnie ładnie się całe, całe drzewko nie ukorzeni. Tu tak samo mam bananki granaty, a tam mam 4 sztuki brugmansji żółtej i figę z nasionka dziką. Ale figę, którą posadzę w grunt i będzie co roku wybijać, ale za to będzie ładnie wyglądać. No i to na tyle z tego wszystkiego. Także zobaczycie w kolejnych odcinkach, jak ja tu ładnie wysypałem żwirkiem, bazaltem, jak to jest ładnie zrobione. Może coś dosadzę, jeszcze jakąś palemkę, zobaczę, może tamtego Trachycarpus fortunei posadzę. Jeszcze się zastanawiam, bo już taka duża mi buda wyjdzie na zimę. No a to też koszt jest zrobienia takiej budy. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcineczku. Mogę Wam jeszcze pokazać tylko zaszczepioną czereśnię na wiśni, która ładnie sobie tu wybiła. Tak samo jak i ta wybiła pęd do góry i w tamtą stronę. Oczywiście tu ciachnę, bo tu rośnie wiśnia. Na jednej stronie będzie rosła czereśnia, a na drugiej będzie rosła wiśnia. Także ostatni raz już dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Możecie udostępnić. Także dziękuję. Cześć!